Cześć, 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 cześć! Witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj wracamy sobie do naszej serii wyzwań od widzów i dzisiejszym moim wyzwaniem jest rozpoznanie naszych koni z zasłoniętymi oczami. Max będzie przyprowadzał do mnie konie, ja będę miała zasłonięte oczy, żeby nie widzieć ani kopyt, ani sierści, ani niczego. I poprzez dotyk będę musiała rozpoznać, jaki to koń. Także nie przedłużając, idziemy po pierwszego konia. Nic nie widzę. Max przyprowadził mi pierwszego konia. A, to jest na 100% Elvis. <laughs> A, <laughs> wiedziałam. Elvis jest bardzo charakterystyczny przez to, że tutaj nie lubi dotykania. <laughs> Nie, niunia. Następny koń. Drobna albo drobny. Chociaż raczej jak jest taka drobna, to raczej klaczka. Mogło to by być Lucky albo Katie. Chociaż... Mogę? Chociaż chyba jednak obstawiam za Lagartą, bo jest strasznie drobna. Ewentualnie Karmelek, ale Karmelek chyba jest trochę grubszy. Grzywa na jedną stronę. Nie, wydaje mi się, że to jest Lagarta. <laughs> Lagarta zgadła. Dobry koń. Dobra, koń następny. A, to jest łatwe. To jest na pewno Litwin. <laughs> Też charakterystyczny chłop, zobaczcie. Następny koń. Mały, gruby, na 100% Neron. <laughs> To było wiadome.
Duży łeb. Brzuch mały. To będzie kondor. <laughs> Jest kondor! Dobry koń! Następny koń. To jest trudne. Oj. Nie. Albo Katie, albo Bona. Ale to jest chyba... To będzie raczej Bona, bo Bona ma większość grzywy na lewą stronę. Dobra, obstawiam, że to jest Bona. <laughs> Dobrze obstawiłam. Dobry koń. Dobra, mam następnego konia. Duży brzuch, drops, ale chyba nie. Wysoki. Nie wiem, gruby brzuch, to obstawiam, że to jest Wigor. <laughs> Grubas. <laughs> Następny koń. Chudy. W miarę wysoki. Duże kopyta, więc na pewno jakiś większy. Na pewno to nie Bona, ani Katie. Duża grzywa. Tak. Oj, przepraszam, nie chciałam ci ułożyć palca. Ciężko. Obstawiłabym, że to jest Lucky. Łe. <laughs> Karawka. <laughs> Niezaliczona. Następny koń.
To będzie Katie. <laughs> Wiecie dlaczego? Dlatego, że Katie ma wszystkie włosy z grzywy na prawą stronę. <laughs> Oj, zaliczone. I następny koń. Mały. Nie jest gruby, więc to nie Neron. Może Katie? Albo Bona? Nie, Bona nie, bo Bona ma po lewej stronie grzywę. Albo Katie, albo Karmel. Ale wydaje mi się, że on jest o wiele mniejszy. Więc obstawiam, że to jest Karmelek. A, zgadłam! <laughs> Dobry koń. Nie wiem, czy zauważyliście, że mam dodatkową trudność w postaci podwyższenia. <laughs> I te wszystkie konie stoją bardzo krzywo. Ale udało mi się, także bardzo się cieszę. Już po. Rozpoznałam 9 na 10 koni, także myślę, że to jest całkiem dobry wynik. Najtrudniejsza była karawka, dlatego że w sumie nie wiedziałam, czy to Lucky, czy to karawka, dlatego że posturą są praktycznie identyczne i nie mają żadnych znaków szczególnych, które mogłam rozpoznać. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Niżej wrzucam Wam link gdzie możecie wstawiać wyzwania na następne odcinki. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i buziaki, do zobaczenia!